Dzisiaj przygotuję trzeci, ostatni przepis w ramach konkursu grillowego z marką Weber. Są to, jak już mówiłam poprzednio, przepisy, które wygrały w pierwszym etapie konkursu. Dzisiaj będą to burgery z łososia i z fasoli. Burgery są już przygotowane, grill nam się rozgrzewa, także zaraz się biorę do pracy. Temperatura już taka jak trzeba. Tutaj mam przygotowane już bułki, sałatę, cebulę i pomidory, więc za chwilę działamy. Zajrzymy sobie na momencik, jak wygląda sytuacja w środku. No, fajnie, bardzo się grillują. Jeszcze pewno momencik i będzie można przewracać na drugą stronę. Za chwilkę będę przekładała na drugą stronę, ale jeszcze trochę posmaruję oliwką, żeby nam nie przywarło. I będzie wspaniale. Dobra, to teraz jest ten moment, żeby już położyć nasze bułeczki, żeby troszkę się przypiekły. I zamykamy jeszcze na chwilkę. Zobaczymy. Oj, nie uciekaj mi. Zobaczymy, buły się już chyba fajnie przyrumieniły. O, tak, super. Przekładam na drugą stronę. Chwilkę jeszcze poczekamy i serwujemy. Jeszcze przed złożeniem burgerów pokażę Wam tylko, jak pięknie się ugrillowały. Teraz nakładamy jeszcze sałatę, pomidora, cebulę i będzie gotowe.